Bardzo się cieszę, że udało się mimo kowida zorganizować ten festiwal, udało się go zorganizować na tyle bezpiecznie, że możemy tutaj wszyscy być, możemy wszyscy się razem cieszyć, razem bawić, ale przede wszystkim razem posłuchać pięknej muzyki i pięknych pieśni. I tego Wam na tym koncercie galowym życzę, bo wszak festiwal trwa już drugi dzień, ale dziś to najważniejsze, ten najważniejszy koncert, to najważniejsza, ten najważniejszy element tego festiwalu.
Вірває, згойдає, теплий дощик поливає, твої діто Україно, сад золотий. Від Донбасу до Карпат зеленіє лютий сад, заплітає землю барвінки рясні, напуває рідний край, веселковий водограй, і несуть лелеки в небо пісні.
To cykliczna impreza organizowana przez Zarząd Oddziału Związku Ukraińców w Polsce. To projekt, który od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku jest realizowany w Koszalinie i którego celem jest podtrzymywanie tradycji i tożsamości mniejszości ukraińskiej zamieszkujących Koszalin, Pomorze Środkowe, a nie tylko, bowiem zaproszone zespoły przyjeżdżają z niemal całego kraju. W tym roku mamy z uwagi na pandemię COVID dziewiętnaście, ale też i okres taki grypowo-przeziębieniowy, niestety, ale mniej zespołów. Na deskach Centrum Kultury sto pięć gościmy szesnaście zespołów z kilkunastu miejscowości. Dwa lata temu, przed pandemią, mieliśmy okazję gościć nawet trzydzieści zespołów z trzydziestu różnych miejscowości i czterystu wykonawców. W tym roku niestety z uwagi na te obostrzenia również mamy mniej uczestników. E, co roku organizujemy również od dziewiętnastu już lat, e, kolejny konkurs rysunkowy Ridni Zemli Didusi Moimi Oczyma. To konkurs, którego celem jest, e, nawiązanie relacji pomiędzy wnukami a Dziadkami, babusiami, aby przekazały swoim wnukom historię, tradycje, być może opowieści, jak było wcześniej w ich młodych czasach przed wysiedleniem, przed akcją Wisła, przed tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym rokiem. Zatem te rysunki, które są, to są przekazywane opowieści dziadków na formie rysunku, czy, czy też innego e, e, wydania e, rysunkowego. Um, w tym roku również, z uwagi na pandemię, prowadzimy festiwal w systemie hybrydowym. To znaczy, mamy świadomość, że nie wszyscy uczestnicy mają możliwość uczestniczenia na żywo w festiwalu i bycia widzem podczas sobotniego czy niedzielnego koncertu. I dla nich specjalnie przygotowaliśmy film prezentujący najlepsze nagrania, które będzie pre- prezentowane na kanale YouTube, na kanale dedykowanym specjalnie przez Związek Ukraińców Oddział w Koszalinie. Na tym nagraniu chcemy pokazać wszystkie zespoły, które wystąpiły podczas naszego festiwalu. Festiwal przede wszystkim służy temu, aby podtrzymywać e, tradycję i kulturę mniejszości ukraińskiej w Polsce. Ale z drugiej tej strony chcemy budować obraz tolerancji w Polsce, bo poprzez wzajemne poznanie mamy możliwość, aby dzieci z mniejszości ukraińskiej, ale też z innych mniejszości miały możliwość pokazania swojej twórczości, swojej kultury, nie tylko Polakom narodowości ukraińskiej, ale również Polakom, którzy mieszkają w Koszalinie czy w regionie. I dla nich też chcemy pokazywać wszystko, co dobre w ukraińskiej kulturze.
Дівчина, дівчина, комарики дзюбрики, дівчина, цвіт калини ламала, цвіт калини ламала, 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 комарики дзюбрики ламала, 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 комарики дзюбрики ламала, та кучечки в'язала, та кучечки в'язала, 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 комарики дзюбрики в'язала, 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 комарики дзюбрики в'язала. Ой, є в лісі калина, ой, є в лісі калина, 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 комарики дзюбрики калина, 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 комарики дзюбрики калина.